Witam, moi drodzy, opowiemy sobie dzisiaj o bunkrze Hitlera, opowiemy sobie o budynkach administracyjnych trzeciej Rzeszy. Pokażę wam to wszystko, pomimo że zimno jak cholera dzisiaj i pan tutaj mi jakimś huczy jakimś odkurzaczem, ale damy radę. Także zapraszam na następny odcinek i miłego oglądania. Pa! Tak, żeby dojechać w miejsce, w które chcę wam dzisiaj pokazać, najlepiej wysiąść na Potsdamer Platz, czyli na Placu Poczdamskim. Yy, Dojeżdżają tutaj zarówno U-Bahny, jak i S-Bahny. A jeszcze z takich ciekawostek dodam, że w dolnej części ekranu, o mniej więcej tutaj, widać jeszcze pozostałości muru berlińskiego, dlatego że przebiegał on w tym miejscu, a Plac Poczdamski był zupełnym, potężnym, wielkim polem. Wszystkie te budynki zostały wybudowane już po osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli po obaleniu muru. I stąd udajemy się w miejsce, w które chcę wam pokazać. To jest zaledwie parę minut y, na piechotę. Tak, i oto jesteśmy, moi drodzy. Ale <laughs> wszyscy czekali pewnie na jakieś wielkie zwały betonu i tak dalej. A tutaj y, parking samochodowy. Co ten gościu pokazuje nam parking samochodowy? Otóż, moi drodzy, w tym właśnie miejscu pod nami znajdował się do osiemdziesiątego dziewiątego roku, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, bunkier Führera trzeciej Rzeszy, czyli kanclerza, kanclerza trzeciej Rzeszy. Yy, I w czterdziestym ósmym roku już próbowano go wysadzić. Załadowano tam jakieś, e, ładunki wybuchowe i tak dalej, ale to tam jakieś tylko ścianki działowe się posypały. No i zostawiono go już tak. On sobie tam zalewał się wodą, e, podmakał i tak dalej. I w osiemdziesiątym dziewiątym roku przypomniano sobie o tym po obaleniu muru berlińskiego, który przebiegał tu niedaleko. Zresztą pokazywałem wam przed chwilą na, Aleksa-, y, na Potsdamer Platz. No. I po prostu wysadzono go, rozebrano go, zniszczono go już doszczętnie i zrobiono, y, parking. W miejscu, gdzie stoją te bloki, y, w tle, stała nowa kancelaria Rzeszy. Y, No i znajdujemy się teraz na narożniku Vossstrasse i Wilhelmstrasse. Tu w miejscu, gdzie stała właśnie, y, nowa kancelaria Rzeszy, według, y, a-, projektu Alberta Speera. Jak widzimy, tutaj jest wejście, y, do tej kancelarii i przesuwamy ekran i dokładnie w miejscu, gdzie było wejście, moi drodzy, do nowej kancelarii Rzeszy jest obecnie chińska knajpa Peking Duck. Peking, y, Ente, czyli no, kaczka po pekińsku.
Tak, znajdujemy się na stacji U-Bahnu linii U dwa yy, na Mohrenstrasse i to wszystko, co tutaj widzimy, te wszystkie czerwone marmury, zarówno na podłodze, jak i na słupach, jak i nawet ta podstawa ławki, wszystko to zrobione jest, moi kochani, z marmurów z kancelarii Rzeszy. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej po którymś z tych kamieni chadzał największy zbrodniarz wszechczasów i kanclerz trzeciej Rzeszy. Tak, i po wojnie w czterdziestym ósmym roku nowa kancelaria Rzeszy została rozebrana, a Rosjanie z, po prostu z tych marmurów zrobili sobie stację U-Bahnu tutaj właśnie. Było coś takiego jak kancelar-, stara kancelaria i nowa kancelaria Rzeszy. Chodziło o to, że po prostu do trzydziestego dziewiątego roku obowiązywała tak zwana stara kancelaria Rzeszy, usadowiono w Pałacu Radziwiłłów w Berlinie. Tam y, było to dla Republiki Weimarskiej, dla mm, Cesarstwa Niemieckiego ustanowiona kancelaria dla y, kanclerzy, a po trzydziestym dziewiątym roku Hitler kazał y, panowi Albertowi Speerowi zaprojektować nową kancelarię i postawili sobie ją właśnie na Wilhelmstrasse, na której stało większość budynków y, mm, administracyjnych tej zbrodniczej bandy, jaką była, y, jak, jaką był zarząd trzeciej Rzeszy. No, a tu właśnie mniej więcej gdzieś najprawdopodobniej, oczywiście jest tysiące teorii na ten temat i wielu ludzi sobie zarzeka się, że pan Adolf Hitler po drugiej wojnie światowej uciekł do Argentyny i tam dożył sędziwej starości. Ta, ale druga wersja mówi o tym, że najprawdopodobniej gdzieś tutaj to mogło być. Zostały jego szczątki doczesne spalone, oblane najpierw benzyną i razem z Ewą Braun, po tym jak popełnili samobójstwo, właśnie tutaj na dole, pod spodem, pod moimi nogami to wszystko się rozgrywało w czterdziestym piątym roku, w maju. Jest kilka filmów bardzo ciekawych na ten temat. Polecam film Upadek, Der Untergang. Niesamowita kreacja aktora, który zagrał tam właśnie Hitlera. Pokazuje te właśnie ostatnie chwile w bunkrze. I jak powtarzam jeszcze raz, to wszystko odbywało się tutaj. Jest jedna mała tablica, do której zaraz podejdziemy, informująca o tym, że znajdujemy się właśnie w tym miejscu, ale władze niemieckie raczej unikają oznaczania miejsc związanych z trzecią Rzeszą.
Ech, oczywiście z, z obawy przed neonazizmem, kultem Hitlera i tak dalej, i tak dalej. No ale jakieś tam jednak tablice informacyjne są. Także moi drodzy, być może są jacyś widzowie zawiedzeni, że nie widzimy tu jakiegoś potężnego betonowego bunkra, ale tak właśnie wygląda, moi drodzy, miejsce, w którym stał bunkier Hitlera. Jesteśmy właśnie przed tablicą mm, informującą o tym, że stał tutaj bunkier Hitlera. Są tutaj zdjęcia, tak jak to wyglądało. Proszę bardzo, tutaj mamy wygląd. Yy, o, słabo to wszystko widać, odbijam się w szybie. Tutaj jest yy, wygląd ze środka, ale chyba nie będę wam tego pokazywał, bo wszystko się tak odbija, że jest. No i tutaj mamy głównego mieszkańca tego bunkra. I tak to wyglądało, moi drodzy. Tutaj jest również plan jego, jak to wyglądało w środku. No my znajdujemy się mniej więcej teraz obecnie gdzieś tutaj na tym, tutaj na tym planie. O, tutaj mamy właśnie też pokazany Hauptbunker, czyli ten pod spodem, Vorbunker, czyli jakby przedsionek, Festsaal, czyli taka sala do spotkań i wywietrzniki. No i mamy też również tutaj plan z naniesionymi, że tak powiem, na dzisiejsze ulice budynkami, jak to mniej więcej stało, jak to mniej więcej wyglądało. Następnym takim miejscem na Wilhelmstrasse jest dosyć ciekawa wystawa na temat topografii terroru, czyli Gestapo, S S i wszystkie budynki rządowe trzeciej Rzeszy. Jest tutaj budynek, niestety nie mogę teraz się tam udać, dlatego że jest to tak zwane dwa G w Berlinie, czyli trzeba być albo zaszczepionym, albo ozdrowiałem, że tak powiem, z korony. Co to się stało przed chwilą? Nie wiem, podskoczył gimbal. No ale jest dosyć ciekawa, hmm, dosyć ciekawa wystawa. Tutaj w tle widzimy mur berliński, bo przebiegał w tym miejscu po drugiej wojnie światowej, a w tym budynku, tam o tym małym szarym budynku, jest taka makieta po prostu przedstawiająca wszystkie budynki należące do Gestapo, S S, no i do yy, jako tako do po prostu kancelarii trzeciej Rzeszy i administracji trzeciej Rzeszy. Także tak to widzimy. Tutaj jest adres Niederkirchenstraße acht, osiem, no acht i osiem. No i mamy tutaj godzinę otwarcia. Tutaj jeszcze możemy się dowiedzieć z tej tablicy, że właśnie pod tym adresem, gdzie jest teraz ta wystawa, po prostu z, y, była siedziba główna y, S S, Gestapo i Policji Państwowej. Tak to wyglądało, moi drodzy, w trzydziestym czwartym roku. Tutaj mamy widok z lotu ptaka w, w roku osiemdziesiątym czwartym. No i w osiemdziesiątym szóstym tutaj to, co, to, o Jezus Maria, to co widzimy tutaj, to jest właśnie ta wystawa fotografii, którą widzimy, którą widzimy tutaj w, to, w tą stronę. Jest to obecnie teraz już zadaszone i są to pozostałości po prostu po budynkach należących do S S i Gestapo.